Wszystko jest możliwe. Cuda zdarzają się każdego dnia. Możesz mieć wszystko, czego pragniesz. Poznaj swoją moc. Powoli zamknij oczy. Zacznij skupiać się na swoim oddechu. Weź głęboki wdech. Poczuj bicie swego serca. Pełen wydech. Poczuj, jak schodzi z ciebie całe napięcie. Głęboki wdech. Wdychasz siłę i pewność siebie. Z wydechem twoje ciało opuszczają wszelkie zmartwienia. Pełen wdech. Wdychasz miłość. Z długim wydechem wypuszczasz niepokój i stres. Pełen wdech. Czujesz, jak twoje ciało napełnia miłość i radość. Z wydechem wypuszczasz wszystkie myśli, które ci już nie służą. Wdech. Czujesz energię, która przechodzi od czubka twojej głowy po końce twoich stóp. Z wydechem twoje ciało staje się coraz to bardziej rozluźnione. Oddech oczyszcza twoje ciało i duszę. Czujesz radość.
Przywróć swoją uwagę do energii swojego serca. Wsłuchuj się w jego bicie. Czujesz puls w swoich żyłach. Jest ci dobrze. Jesteś rozluźniony. Jesteś gotowy. Powtarzaj w myślach, wyobrażając sobie sposób, w jaki dojdzie do kontaktu. Zobacz swoją drugą połówkę bardzo wyraźnie. Widzisz, co robi. Pisze do ciebie wiadomość, czy wybiera twój numer telefonu, by zadzwonić, a może puka do twoich drzwi. Myśl o tym, w jaki sposób dojdzie do kontaktu. Powtarzaj za mną. Kontakt, którego pragnę od mojej wymarzonej osoby, jest już blisko. Jest w drodze do mnie. Nie muszę nic zrobić. Nie muszę się starać. Wszechświat otrzymał moją wiadomość. Moja bratnia dusza jest w drodze do mnie. Nie muszę nic robić. Jestem spokojny i zrelaksowany.
Jestem pewny, że moja bratnia dusza się ze mną skontaktuje. Wierzę w siebie, wierzę w swoją moc. Kontakt, którego pragnę od mojej wymarzonej osoby, jest już blisko. Jest w drodze do mnie. Nie muszę nic zrobić. Nie muszę się starać. Wszechświat otrzymał moją wiadomość. Moja bratnia dusza jest w drodze do mnie. Nie muszę nic zrobić. Jestem spokojny i zrelaksowany. Jestem pewny, że moja bratnia dusza się ze mną skontaktuje. Wierzę w siebie, wierzę w swoją moc. Kontakt, którego pragnę od mojej wymarzonej osoby, jest już blisko. Jest w drodze do mnie.
Nie muszę nic zrobić. Nie muszę się starać. Wszechświat otrzymał moją wiadomość. Moja bratnia dusza jest w drodze do mnie. Nie muszę nic zrobić. Jestem spokojny i zrelaksowany. Jestem pewny, że moja bratnia dusza się ze mną skontaktuje. Wierzę w siebie, wierzę w swoją moc.